Teraz mówię do was ja. To jest też, jestem przekonany, że ogromna większość to są dary okultystyczne. Że to nie jest Pan Bóg. Całe kolaboraty piszą. Uwiarygodniają się, prawda? I teraz jak to jeszcze wygląda, prawda? Zaczyna dana osoba mówić, teraz mówię do was ja, Matka Boża. Dzieci kochane, przecież mówiłam o tym wszystkim do was w La Salette. Mówiłam o tym w Lourdes, mówiłam w Fatimie, mówiłam i mówię w Medjugorje, mówię też przez tych wizjonerów. Rozumiem, oni wplątują w czasie, jak czytam te wszystkie wizje, te mesycze, co krążą pomiędzy wami, co czytacie tam gdzieś pod spodem, Biblii nie, w Ewangelii nie, ale te, te rzeczy się czyta generalnie w domach, nie? To krąży tam gdzieś pod ławkami, nieraz wchodzę po kościele, powsuwane, prawda? I to jest uwiarygodnienie się. Mówiłam tam, mówiłam tam, teraz mówię do was ja. Czyli też dobrze mówi, kochani. Kościół jest zbyt mądry i zbyt wiele razy przyglądał się takim zjawiskom, żeby powiedzieć, że to jest Boża sprawa. Na owoce się czeka. A jak mogą być dobre owoce z czegoś, co nawołuje do zła? I to jest takie ukryte często, bo nawołuje się do nieposłuszeństwa Kościołowi. I szatan tu jest przebiegły w najwyższym stopniu. Bądźcie tak. Papież tak, ale księża już nie, prawda? Papież tak, ale Kościół nie, sakramenty święte nie. I, i prawda, po swojemu to rozumieć, nie? Nie ma nic bardziej złudnego. Jedyne kryterium w Kościele, które się ostało, to było kryterium posłuszeństwa. Pamiętajcie. Posłuszeństwa Kościołowi. Wszyscy święci, którzy się ostali i wydali dobre owoce, byli posłuszni Kościołowi do końca. Odwołuję się tutaj chociażby do Padre Pio, mistyka, stygmatyka San Giovanni Rotondo. Kiedy Kościół go poddał próbie posłuszeństwa, zakazano mu wszelkich kontaktów z ludźmi, prowadzenia ludzi, spowiedzi, prawda, mszy publicznej nawet. Od, poddał się posłuszeństwu. Ludzie zaczęli krzyczeć, pisać do papieża, przełożonych od czci i wiary odsądzali. Nie? Jak to naszego Padre Pio? A on wtedy staje w obronie Stolicy Apostolskiej. Mówi: Ojcze Święty, ja, Twój syn, jestem synem Kościoła. Nie wsłuchuj się w ten tumult. Mniej więcej tak. Nie słuchaj, Ojcze Święty, Ty nie tylko masz prawo, ale obowiązek badać duchy. Obowiązek badać duchy. Dlatego zastosuję się do wszelkich Twoich dyrektyw. Cokolwiek zarządzisz, tak będzie. Jestem Twoim synem i synem Kościoła i będę Ci posłuszny do końca.
I tu jest ta wielkość. Gdyby papież powiedział, dobrze synu, będziesz do końca swojego życia w celi modlił się za Kościół Święty. Nie będziesz publicznie kontaktował się z ludźmi. Jestem pewny, że Padre Pio klęknąłby w celi i by się modlił. To jest duch posłuszeństwa. Tym się ostali. Siostra Faustyna Kowalska, apostołka miłosierdzia, staje, Pan Jezus staje obok niej w wizji i mówi, dziecko moje, idź do kapłana, do spowiednika po zgodę na to, co ja ci kazałem zrobić. Na wszystkim chcę mieć pieczęć posłuszeństwa, mówi Pan Jezus do siostry Faustyny. Na wszystkim. A jeżeli spowiednik się nie zgodzi, dziecko, zrobisz tak, jak on ci rozkaże. A sprawa ta pozostanie pomiędzy mną a nim na wieki. Czyli Pan Jezus, pamiętajcie, na życiu sakramentalnym w Kościele położył swoją rękę. Nawet jeśli by się spowiednik pomylił, to Chrystus położy na tym swoją rękę. Tak jak pomylił się kiedyś Mojżesz i wprowadził rozwody. Mojżesz zgodził się na rozwody. I Bóg położył na tym rękę, pomimo że nigdy tego nie było w Kościele. Chrystus przychodzi i mówi, bo serca wasze są zamknięte, zatwardziałe, dlatego Mojżesz się zgodził na to. Ale tak nie było i tak nie będzie. I wraca Chrystus z powrotem to prawo. Ale do Chrystusa były legalne rozwody w Izraelu. Dlatego Chrystus to porządkuje. Czyli zobaczcie, gdyby papież z czymś się pomylił, gdyby kapłan w konfesjonale się z czymś pomylił, Chrystus położy na tym rękę.